Cześć, cześć, cześć! A w tym nagraniu zdecydujmy, czego chcesz od życia. Jedynym i to głównym powodem, dlaczego większość ludzi nie dostaje tego, czego chce, jest to, że ci ludzie tak naprawdę nie zdecydowali, czego chcą. Nie określili swoich pragnień w sposób szczegółowy, jasny i dość mocno przemawiający do ich wyobraźni. A ty zdecydowałaś? Wiesz, czego chcesz? Tak określiłaś naprawdę, czego pragniesz? Zastanów się. Wróćmy najpierw do dzieciństwa, bo to właśnie wtedy rozpoczęłaś swoje życie. Przyszłaś na świat jako małe dziecko, które dokładnie wie, czego chce. Doskonale wiedziałaś, kiedy jesteś głodna. Jeśli ci nie smakowało, wypluwałaś to jedzenie i pałaszowałaś to, co ci smakowało. Bez żadnego problemu wyrażałaś swoje potrzeby i pragnienia. Głośno płakałaś, niczego nie powstrzymując ani nie tłumiąc w sobie, aż dostałaś to, czego chciałaś. Bo po prostu znałaś swoje potrzeby. Chciałaś, by cię karmiono, przewijano, przytulano, kołysano. Gdy trochę podrosłaś, zaczęłaś raczkować w kierunku wszystkiego, co zdawało ci się najbardziej interesujące. I dokładnie wtedy wiedziałaś, czego chcesz. Bez lęku sięgałaś po prostu po wszystko, co chciałaś. I co potem? No i zaczęłaś po prostu słyszeć te słowa. Nie dotykaj tego, nie podchodź tam, oparzysz się, masz zjeść wszystko, co jest na talerzu, nie chcę słyszeć, że tego nie lubisz, na pewno się tak nie czujesz, naprawdę tego chcesz, na sto procent to jest twoje, e, tak, na pewno powinnaś się wstydzić, przestań płakać, bo nie wypada i tak dalej, i tak dalej. A gdy już byłaś starsza, tak, to na pewno słyszałaś słowa typu yy, nie możesz mieć wszystkiego, co ci się podoba, tylko dlatego, że tego chcesz. Nie możesz, po prostu. Pieniądze nie spadają z nieba. Nie musisz o nikim innym, tylko o sobie. O nikim po prostu nie myślisz, tylko o sobie. Przestań być takim egoistą. Zostaw to, co robisz i chodź tu robić to, co ci każę, tak? Znacie to? Pamiętacie te wszystkie zwroty? Ja doskonale. Ja doskonale. Po wielu latach takich restrykcji większość z nas w końcu traci taki kontakt z własnymi potrzebami, z naszymi pragnieniami serca. Przez takie wpajane nam schematy nauczyliśmy się tak naprawdę postępować w taki, a nie inny sposób, tak? Ale tylko dlatego, bo chcemy zyskać aprobatę. W rezultacie robimy wiele rzeczy, których wcale nie chcemy robić, tak? Ale pragniemy zadowolić innych. Wtedy idziemy na przykład na studia prawnicze, bo tego pragnęli nasi rodzice, bierzesz ten ślub, bo właśnie nie wypada inaczej, a trzeba zadowolić rodziców. Znajdziesz na, na przykład sobie jakąś prawdziwą pracę, mówią ci, znajdź prawdziwą pracę, zamiast podążać za swoimi marzeniami, karierą w dziedzinie po prostu na przykład sztuk pięknych. A oni ci każą po prostu znaleźć prawdziwą pracę. Zaraz po szkole średniej idziesz na studia, bo tak wypada. Zamiast robić sobie na przykład rok przerwy, bo poznać świat, pozwiedzać Europę, samym nawet plecakiem. I to wszystko w imię bycia rozsądnym. Rozsądnym, bo ktoś takie właśnie normy nam określił. A tym samym stajemy się tacy nieczuli na nasze własne pragnienia. Później nic dziwnego, że gdy pytamy na przykład nastolatków, co chcą osiągnąć w życiu, kim chcą być, wielu szczerze odpowiada, że nie wie. Sama do nich należałam. Ty też? Słysząc ciągle słowa nie umiesz, nie potrafisz, to nie dla ciebie, nie zabieraj się za to, to dla bogaczy, gdzie się ciśniesz. Ciągle spychana po prostu taka na bok, ciągle wrzucona do worka z napisem jesteś z drugiej kategorii. Zbyt wiele takich właśnie narastających po, po prostu powłok typu powinnaś, powinieneś i lepiej by było dla ciebie, dusi to, czego tak naprawdę pragniemy. Na pewno się zastanawiasz, jak po prostu można nad tym pracować. Można. I możesz tak naprawdę odzyskać samą siebie i swoje prawdziwe pragnienia. I jak do tego wrócić? Czego tak naprawdę chcesz? Tak bez lęku, wstydu i zahamowań? Dobra wiadomość jest taka, że nic straconego. Da się na tym popracować, aby wrócić do swoich takich pragnień, naszych, takich naszych. Najważniejsze jest to, by zacząć od najniższego poziomu, takimi małymi krokami, uznając swoje preferencje w każdej sytuacji. Nieważne, czy chodzi o coś dużego czy małego, nigdy o rzeczach małych nie myśl, że to są błahostki. Jeżeli coś jest nawet małego, to nie myśl, że to są błahostki. Może dla kogoś innego są takie bez znaczenia, ale nie dla ciebie. Jeśli chcesz odzyskać siebie, swoją moc i brać od życia to, czego chcesz, musisz przestać mówić nie wiem, nic mnie to nie obchodzi, to nie ma dla mnie znaczenia.
Wszystko jedno. Nie wszystko jedno. Tu chodzi o ciebie. Gdy masz przed sobą jakiś wybór, bez względu na to, jak mały czy nieznaczący, postępuj tak, jakbyś miała swoje preferencje w danej sytuacji. Zadaj sobie pytanie. Gdybym wiedziała, to co bym, to co bym wtedy zrobiła? Co bym wybrała? Gdyby mnie to obchodziło, co bym wybrała? Gdyby to miało dla mnie znaczenie, co bym zrobiła? Niebycie pewnym, czego się chce, uznawanie czyichś potrzeb i pragnień za ważniejsze od swoich własnych, to po prostu nawyk. I możesz ten nawyk przełamać, praktykując zachowanie przeciwne. Nie zgadzaj się na wszystko, co dostajesz. Zgadzaj się na to, czego pragniesz. Rozjaśnić to bardziej na moim przykładzie. W moim życiu wiele osób mnie skreśliło. Bardzo wielu. Wielu wątpiło, że kiedykolwiek w ogóle w życiu cokolwiek osiągnę. Naprawdę. Często miałam wpajane do głowy schematy prze-, przeciętności, bo na więcej nie zasługuję, bo to dla bogatych, wykształconych, nie dla ciebie, znajdź jakąś stałą pracę, tyraj od wypłaty do wypłaty, tak? Te wszystkie te schematy zbudowały we mnie taki mur obronny i strasznie niskie poczucie wartości. Gdy coś otrzymywałam i nie byłam z tego zadowolona, mimo wszystko godziłam się na to, bo wiedziałam, że nic więcej nie otrzymam, więc trzeba brać, co dają. Wielokrotnie słyszałam, że mi nie wypada, więc też nie sięgałam po nic więcej, niż mi wypadało. Aż do momentu, w którym zmieniłam swoje otoczenie. Wyjechałam z moją rodziną, z moim partnerem i z moim młodszym, starszym synem za granicę. To był tylko bilet w jednym kierunku. I to właśnie tutaj, nie mając życiowych doradzaczy, nie mając wokół siebie osób narzucających mi, co wypada, a czego nie, co mogę, a czego nie, licząc tylko na siebie, tak naprawdę odkryłam siebie. Ty nie musisz wyjeżdżać, by tego dokonać. Możesz zamknąć świadomie uszy na tych, którzy doradzają ci z perspektywy własnych możliwości. Dzięki dziś wiem tak naprawdę, dzięki temu wszystkiemu, co się wydarzyło, kim jestem, jaką mam wartość, jaką wartość niosę innym. Tak, te wszystkie wiadomości, które otrzymuję, Magda dziękuję za ten przekaz, Magda dziękuję za to ćwiczenie, Magda, Magda, Magda. To po prostu są obce osoby, które dziękują mi za to, że w czymś im pomogłam, że moja historia im w czymś pomogła, że moje zadania im w czymś pomogły.
Dziś potrafię powiedzieć swoje zdanie. Dziś potrafię określić, czy mi się coś podoba, czy nie, czy mam ochotę to zrobić, czy nie, czy dobrze się z tym czuję, e, nie wiem, kupując taki kolor, czy inny, tak? To jest mój wybór. Czy chcę mieć na przykład pokój pomalowany na biało, czy na zielono. Czy chcę mieć hotel z trzema czy pięcioma gwiazdkami. Potrafię zadbać o to, co lubię, czego chcę. Powiedzieć asertywnie, w jaki tak naprawdę jest moje zdanie na dany temat. Też możesz. Podpowiem Ci jak. W jednym z zadań, które będziesz mieć też opisane w zeszycie ćwiczeń, który masz na pewno już przed sobą, e, tak, będzie zadanie, e, taki sposób na odkrycie tego, co, e, co po prostu potrzebujesz, chcesz, pragniesz. Jednym z takich najprostszych sposobów, a myślę, że prostota jest najważniejsza, żeby nie komplikować, na rozpoczęcie tak naprawdę określenia, czego tak naprawdę chcesz, jest zrobienie listy, uwaga, trzydziestu rzeczy, które chcesz zrobić, trzydziestu rzeczy, które chcesz mieć i trzydziestu rzeczy, które by ciebie określały jako osobę, zanim odejdziesz z tego świata. To zadanie będzie skuteczniejsze, gdy wykonasz je wraz ze swoim przyjacielem na przykład. Poproś przyjaciela, aby pomógł ci je zrobić. Listę rzeczy na przykład zaczynających się od chcę. I teraz uwaga. Niech twój przyjaciel przez dziesięć piętnaście minut raz za razem zadaje ci pytanie, czego chcesz? Czego chcesz? Czego chcesz? I niech zapisuje twoje odpowiedzi. Przekonasz się, że twoje pierwsze wypowiedzi, wypowiedzi będą błahe. Będą bardzo takie proste. A chcę, nie wiem, sobie zrobić zęby, a chcę sobie kupić fajną kieckę, a chcę po prostu iść do fryzjera. To będą takie bardzo proste. Niech on je wszystkie spisuje. Tak? Większość ludzi wtedy mówi właśnie na przykład takie, jak powiedziałam przed chwilą, albo a jeszcze chcę Mercedesa, chcę duży dom i tak dalej, i tak dalej. Jednak właśnie pod koniec tych piętnastu minut wychodzą twoje prawdziwe ja. Chcę być kochany, chcę wyrażać sam siebie, chcę mieć wpływ na coś, chcę czuć się, że mam moc. Wtedy wychodzą pragnienia, które są prawdziwym wyrazem twoich podstawowych wartości. I o to właśnie chodzi. Żebyś po prostu wyciągnęła to, co jest twoim prawdziwym pragnieniem. Wykonaj to zadanie. Jeżeli zastopujesz się przy dziesiątej pozycji, brnij dalej. Wyrzucaj wszystko, nawet jeżeli wydaje ci się to wstydliwe, kłopotliwe. Wypisz. Zrób to zadanie. Odzyskaj swoje pragnienia. Wierzę, że się, że to zrobisz. Cudownego dnia dla ciebie.